Miałem akurat e, okazję przeczytać e, artykuł o wyścigu zbrojeń pomiędzy Rosją i Ukrainą. No i jak wiemy, drony stały się jednym z głównych narzędzi e, w tej walce. Dzisiaj stosowane są i po jednej, i po drugiej stronie drony, które zaopatrzone w sztuczną inteligencję mają wgrane może nie face recognition, ale, ale właśnie taki image recognition, który pozwala im zidentyfikować swój obcy i one nie są skierowane na jakiś konkretny, konkretny cel. One po prostu monitują jakąś strefę wyznaczoną dla nich i tak długo jak, jak powiedzmy bateria starczy, one monitują, monitują, monitują do, do skutku, dopóki nie znajdą swojego celu, czy tego, czy innego, i wtedy atakują. I walka z takim dronem jest, jest bardzo trudna, ale to powoduje, że to już maszyna dzisiaj wybiera, co jest jej celem. To właśnie to jest ten moment, w którym myślę, że przekroczyliśmy tą granicę, gdzie my decydujemy o tym, kogo maszyna ewentualnie atakuje. Tak? To jest dla mnie troszeczkę przerażające i boję się, że powoli wpisujemy się w scenariusz Terminatora.